Do góry podnieść, bo jest gorzej jechać wtedy. Odjedź, tylko do góry podnieś ten.
To odjechałem przecież ci wystarczająco.
No ale patrz, ja tu nie ten, nie cofnę, bo ja tutaj nie wyrobię. A zresztą i tak już pusty praktycznie jestem, to trzeba ładować, to już nie musisz odjeżdżać. Dawaj, ładuj.
No jak ładować?
Turem, normalnie. Jeszcze jeden rozrzutnik, znaczy tak, yy, daj ze cztery łyżki, yy, zrobimy ten środeczek i tyle, bo już chyba... Czekaj, tu się powyrabiasz? A w ogóle ja nie wiem, czy nam będzie zbierać z tej trawy, widzowie, bo... Yy... No właśnie, jest problem troszeczkę. Jedź po tym, po ściernisku. No ta, do góry tur podnieś, bo tak to nie przejedziesz tędy. Weź to daj. Tak nie przejedziesz przecież. No i tak jak mówiłem.
No bo ja nie umiem ładować.
No bo tego się nie da naładować, bo nam nie zbie... O, w końcu. No nie zbiera, nie zbiera nam w ogóle. Weź tu się nawróć tak, żebyś stał pod kątem, to będzie mi lepiej. Daj to do tyłu i do przodu i pod kątem będzie wygodniej. No i daj do przodu jeszcze trochę. Ale pod kątem, w prawo, do przodu. No tak o, no, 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 dobra, stój.
A widziałeś, że piłkarze Sandecji poddali się Vancouverem w Pucharze Polski?
Nie. Wiem tyle, że Raków Częstochowa zarobił mi wczoraj trzysta złotych.
Aha. No ja wiem tyle, że przez yy, okrzyki kibiców postanowili zejść przy karnych z boiska, gdzie remisowali dwa dwa ze Śląskiem i karny strzelali. Postanowili zejść z boiska.
No to jest, widzowie, poza obszarem naszego pola i chyba ten obornik to pójdzie na zmarnowanie. Do tego młody też nie mógł tego naładować. E, <laughs> lipa, naprawdę. Przecież to powi- powinno być tak zrobione. No, ten się ładuje, o ten, który jest właśnie e, na naszym ściernisku, a ten, który jest e, poza właśnie naszym polem, ten po prostu wywalony w tamten kawałeczek, e, no to już się go nie da naładować. Także on e, idzie po prostu sobie na zmarnowanie. No niestety. Tak też się zdarza. Weź to B M K odjedź, bo tam będziesz zaraz jechał rozrzutnikiem.
Ja?
No ty żeś się tu przyprowadził.
A, a ja myślałem, że ja będę zaraz rozrzutnikiem jechał.
A, no to tak, no to ty będziesz rozrzutnikiem zaraz jechał ostatni przejazd.
No nie, ty robisz.
To ty ani nie ładujesz, ani nie ten.
No dokładnie.